Witam moje kochane byczki na czytaniu na wrzesień dwa tysiące dwudziestego roku. Witam, mam nadzieję, że niektórzy z Was są po urlopach, pełni energii. Niektórzy może przed urlopem, niektórzy nie pojechali. No cóż, zdarza się i tak. Natomiast yy, no, mm, mam nadzieję, że mimo wszystko i tak wchodzimy w bardzo pozytywny czas ze względu na to, że zmieniała się numerologia siedemnastego września dwa tysiące dwudziestego roku. Wchodzimy w numerologiczną piątkę, także będzie się działo. Piątka to mówię początek, znaczy nie początek, tylko, tylko czas zmian, dobrze wykonanej pracy. Ocena w szkole też jest na piątkę, także że życzę, żeby to, to tak wyglądało. Życzę Wam, żeby czytanie było fantastyczne i, i pozytywne, to jest najważniejsze. To są oczywiście tylko przekazy i drogi, jaką drogą Wy pójdziecie, to już zależy naprawdę tylko i wyłącznie od Was. Co jeszcze mogę powiedzieć? Dziękuję Wam za, za subskrypcję i oczywiście proszę o nie. Zapraszam też na, na indywidualne czytania, jeżeli potrzebujecie, jeżeli czujecie taką potrzebę, to oczywiście zapraszam. Moje czytania są, są dosyć długie, ale mówię, zawsze są magiczne. Zapraszam też na, jeżeli ktoś ma taką potrzebę, na oczyszczanie energetyczne. Dużo osób z Was o to prosi, o to pyta, więc chciałam właśnie powiedzieć, że, że coś takiego robię. Jeżeli czujesz się zanieczyszczony, zabrudzony energetycznie, zapraszam. No i cóż, moje kochane bycz, byczki, zaczynamy od czyta- do czytania na wrzesień dwa tysiące dwudziestego roku. Dobrze. Mam nadzieję, że będzie cudowne, mam nadzieję, że będzie pozytywne i zobaczymy, o co chodzi tutaj z tym przekazem dla Was. Dawanie i przyjmowanie. Mm. Dobrze, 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 dobrze. To, co z reguły zawsze mówię u byczków. E, nauczcie się, moje kochane, e, równoważyć dawanie z przyjmowaniem. O co tutaj chodzi? O to, że y, chyba no, dla niektórych to jest proste i łatwe do zrozumienia, natomiast mm, niektórzy w ogóle nie widzą problemu, tak? Że są tylko, załóżmy, biorcami i bez różnicy o co chodzi, to, to, to mi się to należy. Natomiast niektórzy z Was są dawcami i dają za dużo, zbyt dużo i okazuje się, że potem są zniesmaczeni, oszukani, poranieni i uważają, że cały świat przysięgł się przeciwko nim. Tak to wygląda. Także słuchajcie, Nauczcie się brać, nauczcie się dawać i zrównoważcie to. To jest bardzo ważne. Ta karta może dotyczyć, oczywiście nie, nie musi, ale może dotyczyć też dziecka, tak? Potraficie, mówię, dać zbyt dużo, a potem okazuje się, że no profitów z tego nie ma. Oczywiście to jest w przenośni, dziecko nie jest, nie, nie ma być profitem, natomiast no, no to, to, to coś, tak? Taka ta, ta, ta dobra energia, za, załadowaliście tak duży, duży, duży potencjał dobrej energii właśnie w jakieś, w jakieś przedsięwzięcie, w jakiś, w jakiś, w jakiś e, cząstkę swojego życia i tutaj okazało się, że, że to nie wypaliło. To oczywiście jest tylko początek. Zobaczymy, o co tutaj chodzi dalej. Jest oczywiście to dodawanie, przyjmowanie przy tym dziecku. Natomiast jest też karta szczęście w nieszczęściu. Przeróbcie coś w coś dobrego. Nie wiem. Hipotetycznie. Macie męża, który załóżmy za dużo sobie pozwala na piwko i a, złapała go policja, tak? No i to jest nieszczęście. Prawa jazdy na, nie wiem, na jakiś czas. Oczywiście mówimy o jakimś niedużym pro, promilach, także yy, prawo jazdy zabrane, mandat i tak dalej. To jest nieszczęście. Natomiast słuchajcie, pan się obudził, przestał piwko pić i po pijanemu, nawet po piwku wsiadać do samochodu. Już nie wsiądzie, załóżmy, tak? To jest szczęście, także mówię, taki przykład głupi gdzieś tam wyrwałam sobie z głowy, ale tak to wygląda, tak? Przekujcie szczęście w nieszczęście. To tak jak właśnie mówię, tutaj jest też przy karcie akurat dziecka. Może załóżmy się coś wydarzyło, co otworzyło twojemu dziecku oczy na to, że już się obudziłem, już tak więcej nie zrobię. Oczywiście to jest początek. Zobaczymy, o co tutaj chodzi, bo tak mi to tutaj wyszło, ale zobaczymy, czy to faktycznie dotyczy mm, waszego dziecka, ok? Tak, tutaj jest karta, dla niektórych oczywiście, nie dla wszystkich, nie dla wszystkich, ale dla niektórych to ta karta dotyczy dziecka, ale mam taki przekaz dla Was. Twoje dzieci są strzeżone, strzeżone przez anioły, także mój drogi byczku, nie bój się o to, o to, o to, o to swoje szczęście, o ten swój skarb, tak? Skarb jest, skarb ma, ma dużą ochronę, można powiedzieć. Security działa, security działa. Więcej wiary i zaufania i idź naprzód, nie lękaj się, bo mówię, tędy droga i to dobry czas jest dla ciebie, mój drogi byczku, tak? Więcej wiary i zaufania, no też do dzieci, do swojego dziecka. No, oczywiście mówię, to jest ogólne czytanie. Jeżeli ktoś czuje coś, jeżeli ktoś czuje, że, że potrzebuje jakiejś odpowiedzi większej, proszę dzwonić. Oczywiście nie dla wszystkich byków będzie to czytanie, które będzie dotyczyło dzieci ich, tak? Ale tutaj mówię, gdzieś coś się zadziało na pozycji dziecka, tak? Okej.
Najlepszy czas to dobry czas dla Ciebie, by ruszyć naprzód. Druga karta, idź naprzód, nie lękaj się. Jeżeli masz jakiś e, projekt, jeżeli masz jakiś pomysł, jeżeli masz coś do zrobienia, jeżeli chciałeś coś zrobić, a się wstrzymywałeś, czas pójść naprzód. Mówię, wchodzimy w piątkę, wchodzimy w zmiany i te zmiany życzę Wam. Przed chwilą stawiałam baranka, teraz jesteście drugim znakiem, który stawiam i to jednak gdzieś zaczyna się no, okazywać, że, to, że ta piątka zaczyna działać, tak, że wchodzimy w tą piątkę. Oczywiście to nie dla wszystkich, bo dla niektórych, ja mówię o piątce jako no, z roku, tak, dwa tysiące dwudziesty pierwszy to będzie piątka, mimo to, że wchodzimy teraz w ten czas. Okej, ale o, o numerologii będziemy mówić, mówię, w innych, w innych rozkładach, natomiast teraz tu się na, na tobie, mój drogi byczku, yy, musimy z, no, wdrożyć się w, tw, w, two, w twój przekaz. Mój drogi byku, dla niektórych będzie jakaś podróż. Nadchodząca podróż może odmienić twoje życie na lepsze, także dla niektórych może też te wakacje faktycznie jest przed wami, coś się może dobrego wydarzy, może jakaś podróż e, pozytywna w dobrym towarzystwie. Jakieś twoje życzenie zostanie spełnione. To, co prosiłeś, mój drogi byczku, spełni się. Natomiast co potrzeba? Trochę cierpliwości, nic na siłę. To jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne. Także tyle ci powiem, tak? Twoje życzenie się spełni. Kochany mój byczku. Tylko nie naciskaj. Może to, do, to, to dotyczyć też oczywiście związku lub związku małżeńskiego lub relacji partnerskiej. Coś chcesz przeforsować, to na, na spokojnie, nie na siłę, bo ty tak potrafisz nieraz. A teraz już chcę, już tutaj tupię, tupię nóżkami. Nie tupiemy nóżkami, od razu mówię. Nie tupiemy nóżkami, moje drogie. Natomiast y, czas na to, żeby ruszyć z miejsca. To jest bardzo ważny przekaz dla was. I e, no mówię tutaj ta, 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 ta karta przy dziecku, tak, strzeżony i chroniony. Nie boimy się o dzidziusia swojego. Mówię, każda mama uważa, czy tata, że jego dziecko bez różnicy ile ma lat, to jest zawsze dzidziusiem. No, doświadczenia życiowe, moje kochane, jak to zwykle, rozkochane byki, e, wy lubicie ten stan, tak? Wy lubicie, wy jesteście bardzo oddanymi e, kochankami.
Bo tutaj będzie dla niektórych karta kochanków, jakiegoś partnerstwa i tutaj mówię, coś się będzie kręciło u Was odnośnie, odnośnie tutaj związku. Natomiast dla niektórych może to być niestety, ale poranienie przez partnera. Ten kochanek, który gdzieś stanął na Waszej drodze, ta druga połówka dała Wam tak popalić, że na dzień dzisiejszy to żeście się zamknęli po prostu jak taki e, ślimak w domku, no, no czas pustelnika można powiedzieć. I teraz oczywiście szukamy sprawiedliwości. A sprawiedliwość, tak jak powiedziałam, dla każdego jest inna. Natomiast warto by było pójść w drugą stronę. Nie cofać się do tych ran, nie cofać się do tego niespełnionego a, a, związku, tylko i, i uciekanie właśnie w tą pustelnię, w tą pustelnię i, i takie, y, że ja jestem taka poraniona i teraz się już schowam i już teraz nikt mnie nie, nie zrani, to nie o to chodzi, tylko właśnie wejść w marzyciela, marzyć to, czego się chce, będzie się działo magiczne zdarzenia. Tak to widzę. Tak to widzę, mój drogi byczku. Nie w tą stronę, nie w stronę właśnie zamykania się. Oczywiście ten pierwszy etap po jakimś tam nieudanym związku, yy, z reguły tak jest, że, że się gdzieś zamykamy i musimy się tam wybuczeć. Natomiast yy, tutaj bardziej otrząsamy się, idziemy naprzód i, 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 i szukamy innej drogi dla naszego życia. Tak jak mówię, bardzo dużo różnych opcji. Dla niektórych byków będzie to związane z dzieckiem, z dziećmi, z problemami z dzieckiem. Dla niektórych będzie to spełnienie marzenia, życzenia i to będzie związek, który, który gdzieś chciałyście stworzyć i on się stworzy. Dla niektórych będzie to znowuż, tak jak mówię, poranienie, doświadczenia życiowe i, i w tą stronę, ale bez różnicy, u których czas na ruszenie naprzód. Zobaczymy, co dusza chce przekazać Wam. Co ta dusza chce przekazać Wam? Dwie karty dla byczka na wrzesień dwa tysiące dwudziestego roku. No. To Twój wybór, czy uczynisz swe życie łatwym, czy trudnym, więc wybierz życie z wdzięcznością, lojalnością i oddaniem. To, co mówiłam wcześniej. Stało się, zadziało się, nie siedzimy w zupie, wychodzimy z, z marazmu i wchodzimy do czystej wody, otrzepujemy się i idziemy dalej. Tak to widzę, tak chce dusza. Dusza nie ma ochoty rozpła- roz, rozrywać, rozdrapywać ran, płakać nad rozlanym mlekiem, co się stało i tak dalej. No i właśnie, spójrz na dzień dzisiejszy jako na początek nowego ciebie i pozwól przyszłości odejść. Ta sama karta, która była, słuchajcie, u baranka.
I tutaj gdzieś bym jednak się, tak jak mówię, drugi raz tej piątki trzymała. Coś się będzie działo. To jest czas zmian. E, odchodzenie od starego, wchodzenie w nowe. I tyle, tyle tak to widzę i, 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 i trzymajcie się tego i idźcie za tym. Dobrze? Dobra. Moje kochane byczki, co dalej? Co dalej? Jeżeli się, słuchaj, prze, przejęzyczę między byczkiem a baranem, mam nadzieję, że nie, bo to jest dla byczków czytanie, to przepraszam, bo przed chwilą czytałam baranka i tak nieraz, nieraz się mogę przejęzyczyć. Mam nadzieję, że nie. Słuchajcie, byczki, mniej kofeiny, mniej stresu, zabijacie się same, wasz stan psychiczny, ciała, umysłu i duszy, wasze ciało wam daje znaki. Wasze ciało jest po prostu jedną wielką, e, drżącą e, galaretką, tak? E, dla niektórych, słuchajcie, mniej żłopiemy kofeiny, to też ta, ta galaretowatość e, kofeinka doprowadza. No i stres. Zażegnaj stresującą sytuację. Zażegnaj stresującą sytuację. Słuchaj, nie dajesz rady, kochany, zapisz się na jakąś jogę gdzieś, żeby cię wyciszyć, żebyś mógł troszeczkę zapomnieć o tym, o, o, o problemach dnia codziennego, bo no potrafisz, potrafisz, to od razu energetycznie włazisz w to wszystko i rozbierasz wszystko na części pierwsze. Boże, kochany byczku, proszę cię, proszę cię. Nie tędy droga do Pana Boga. Okej? Jakaś ukochana osoba jest przy tobie. E, wnieś zdrowy styl życia i, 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 i zobaczymy, co tutaj. Pozdrowienia z niebios. Moje kochane byczki. Ktoś, kto odszedł z tego wymiaru. Pamiętajcie, że nadal żyje, bo śmierć jako taka nie istnieje, jest tylko śmierć ciała. Reszta, reszta żyje i ma się dobrze. Śle ci pozdrowienia z niebios. Także jakaś ukochana osoba, która odeszła z tego wymiaru, dba o ciebie i chce ci przekazać dwie rzeczy. Pamiętaj, posłuchaj. Nie bój się o kasę. Dobrobyt będzie przy tobie. Zawsze z tyłu głowy masz ten niedosyt, że może się coś zadziać. Uważaj, bo tak nie jest. I przekaz, że urodził się w twojej głowie wspaniały pomysł i tego pomysłu, mój drogi byczku, się trzymaj. Nie odchodź od tego swojego wspaniałego pomysłu. Taki przekaz masz od osoby, która, której nie słyszysz, a która jest przy tobie.
Zobaczymy, jaki problem jest jeszcze. Na odwet. Tak, tak, tak. No jesteście w tym, dobra. Ja ci pokażę, jak ja potrafię wyrywać paznokcie, jak cię to będzie boleć. I słuchaj, i tutaj teraz tak, mój drogi byczku. Albo chcesz się wziąć właśnie na kimś odwet, kto cię skrzywdził, chcesz pokazać tą swoją moc, zawsze powtarzam, ten byk na arenie, po prostu do ostatniej kropli krwi. Albo boisz się odwetu y, osoby drugiej, ale bardziej bym się tutaj patrzyła w to, że to ty chcesz wziąć odwet i pokazać, jak ty to zrobisz, jak to będzie boleć. Mówię, jakie ty tortury już wymyślasz w głowie, a najbardziej to torturujesz siebie tym. Mhm, okej? Dobra, zobaczymy, jak rozwiązać tą sytuację, naprawdę. No właśnie, uwolnić się od tego, uwolnij się od tego. Nie bierz żadnych odwetów. Puść, bo to jest, mówię, jak trzymasz tą, tą, tą istotę, bo to jest takie, mówię, trzymasz tą istotę za nogę i chcesz jej tą nogę urwać. Kochany, puść to, uwolnij się, bo mówię, szamoczysz się bez sensu. To jest niepotrzebne. Jesteś w tym dobry, zawsze, cały czas ci chodzi po głowie, że on mnie zdradził, czy on mnie skrzywdził. To ja mu pokażę. Ona mnie zdradziła, ona mnie skrzywdziła, to ja jej pokażę. No nie tędy droga. Dobra, ostatnia karta, mój drogi byczku. Zobaczymy, jakie przesłanie dla ciebie, podsumowujące, reasumując to całe podsumowanie. Co dla ciebie? Z pięknych kart nowych. Mhm. Piękne, nie? Piękne. E, Okej, nie tasuję już. Wyciągam dla ciebie. No. No sorry, no słuchaj, no przepraszam cię, no nie będę cię tutaj y, y, mówiła. Y, przepraszam, bo, bo w obiektywie się nie mieści. No, czytamy? Wybaczanie. Ojejku, kochany, naprawdę mówię ci, byku, wiesz co, nieraz to bić cię to mało. Anielska mądrość przypomina ci, że, wyz- że wyzwanie kierowane przez innych ludzi i nowe sytuacje są ci zsyłane jako najważniejsi nauczyciele. Bez nich twoja dusza nie mogłaby się rozwijać. Musisz wyzbyć się poczucia krzywdy, urazy i złości. Przepraszam cię bardzo, mój drogi byku. No, mówiłam, że, że podsumowujemy czytanie. Czyż, czyż to nie jest to, co mówiłam? Gdy wybaczasz innym i samemu sobie, twoja karma zostaje oczyszczona. Doświadczasz miłości w swym sercu i lekkości ducha. Poproś anioły o pomoc w uwolnieniu się od poczucia krzywdy, złości i winy. One zdejmą z ciebie ten ciężar. I to jest prawda. Proście, a będzie wam dane. Jeśli kochasz bezwarunkowo, Nie masz czego wybaczać. Miłość jest dawaniem, więc otwórz swoje serce i oddzielaj innych, i obdzielaj innych miłością. Afirmacje. Wybaczam sobie i innym. Jestem wolna. To, co mówiłam. To, co mówiłam. Odwet? Nie. Uwalnianie? Tak. Wybaczanie? Tak. Wybaczam sobie i innym. Jestem wolna. Powtarzajcie to, jak mówię, przysłowiową mantrę i zobaczycie, że to zacznie przechodzić. Żeby być mistrzem, trzeba ćwiczyć. Także życzę Wam tego z całego serca. Jeżeli potrzebujecie oczywiście dodatkowych informacji, zapraszam na moje indywidualne czytanie. Jeżeli potrzebujecie oczyszczania energetycznego, też zapraszam. I oczywiście mam nadzieję, że uda mi się zrobić czytanie na numerologiczną, na numerologiczną piątkę. Będę się starała. Czy mi się uda, zobaczymy. Na razie oczywiście moje byczki. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa.